Dobra, jesteśmy.
Okej.
Chodź. Idziemy.
Jakieś kanały?
Chyba tak. Na to wychodzi.
Sześć.
No.
Tędy.
Idziemy.
Okej, może lepiej nie tędy.
Też włączę sobie kamerę.
Tu co jest?
Wiesz, kredka nie da się jakoś wykopać czy coś, wyjąć może?
Chyba nie.
Nie, to chyba jest przy ten przykręcone jakoś. Nie da rady.
Żyje? Czekaj, sprawdzę.
Och.
Nie, nie oddycha, nie żyje, nie ma pulsu.
Ale to nie wiem, czy to nie jest jakiś psychol.
No właśnie tak wygląda.
No zobacz, jak on wygląda. No właśnie.
Właśnie tak no to wygląda. Od kiedy tak powietrze wyje?
Gdzie?
No tak, słyszałeś to? Takie...
Tak, taki świst.
No.
Kurde, teraz gdzie iść? Może chodźmy w prawo. Tutaj.
Dobra.
Mam coś.
Okej.
Ej. Ej, jest coś tutaj na dole.
Ale tam jest woda, utopisz się.
Schodzimy. Aha.
Co jest?
Słyszałeś to chlapanie?
Ktoś... Co jest?
Jakiś gruby pan. Chyba jakiś...
O kurde!
To jest mutant.
Ej, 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 dobra, dobra, mordo, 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 spokojnie!
Woda! O, o!
Spokojnie!
No co jest? Wszystko okej? Jezus Maria! A! A! Dobra, muszę jakoś uratować mojego przyjaciela. Nie, on tu sapie. A! Kurde! Nie rób mi nic, proszę.
A!
Okej. O nie, o!
Uciekaj!
Uciekam!
Uciekaj!
Uciekam! O! O! No, boli mnie wszystko. Żyjesz?
Cholera. Cholera.
Niedobrze.
Muszę się jakoś zabarykadować. Nie wiem, czy to wystarczy, Boże. Dobra. Spróbuję to odkryć. No tak! Ach. To, tą wodę zdejmę. Gdzie jest kolejna? Gdzie mój kolega?
Tutaj!
Cicho, cicho. Kurde. O!
O, ma...
Fuck.
O kurde.
O! Do wody! Szybko do drabiny! O!
O kurde. O, szybko. Szybko.
O, stary. Ta, jakoś żyję. Kurde, ledwo to przeżyliśmy.
No.
Dobra, chodź.
Kurde, głodny jestem, nie masz nic w kieszeniach.
Stary, my nie jedliśmy prawie nic od dwóch dni. Jedyne co to piliśmy, jedyne co to przed chwilą piliśmy z kanałów, ohyda.
Ja nie mogę.
O!
Tyle. Co jest? Drabina jakaś.
O, przestraszyłem się.
Nie masz jakiegoś batonika?
Nie, niestety nie.
Kurde. Dobra, wchodź. Coś.
Cześć.
Słyszę to.
I znowu ten wiatr.
Tak. Chodźmy. Chyba jakaś kopalnia jest.
Co to za światło? Ej! Poczekaj! Ej! Halo!
Co jest?
Widziałem światło. A ty?
Tam był jakiś magazyn. Chodź, chodź sprawdzić go.
Kurde.
Magazyn tu jest jakiś. Cii, jest jakaś drabina.
Dawaj.
Idziemy tam? Dobra, chodź.
To wbijaj, wbijaj, wbijaj.
O kurde. Teraz którą?
Malworld, Female World. Gdzie idziemy? W którą stronę?
Mal.
Dobra.
Dla chłopów. Chodź. Bo... Ej, czekaj.
Skrzynia.
Stój. Co jak dla dziewczyny coś łagodniej? Albo może właśnie tam czekają ci psychole, żeby ją, wiesz, tego coś zrobić.
Nie no, chipsy w psychiatryku raczej nie, wiesz. Czekaj. Muszę przenieść tą skrzynię. Trzeba ją jakoś, nie wiesz.
Czekaj. Mal Word.
Hmm. Ej, sopel spadł.
Mamy...
Sopel. Nie wiem. Dziwne temperatury są. Chodź.
Bo może my, my...
Cześć.
Czekaj, może to jest otwarte.
Nie.
Kurde, zamknięte. Później sprawdźmy może drogę dla dziewczyny.
Dobra. Musimy się spieszyć, woda jest coraz wyższa.
No właśnie zauważyłam. Kurde, gdzie teraz?
Chodź.
Może lepiej sprawdźmy tę drugą drogę.
Kurde, ej, trzeba uważać. Zobacz, co jest nad tobą. Tutaj.
Sople.
Kurde.
A to nie są czasami kamienne sople? Nie wyglądają normalnie.
Ha.
Urwałem jeden. Spadł jeden. Spadł jeden.
O cholera, dobra, trzeba uważać. Są jakie duże. O! Kurde.
Może cofnijmy się do tej drogi drugiej.
Nie wiem.
Nie, nie wygląda mi to na bezpieczną.
Lepiej chodź tędy.
Kurczę, nie mogę się wspiąć.
O! O!
Co się dzieje?
Boże! Boże! Stary!
Co się stało?
Byłem tyle od kamienia tego. Chłopie, byłem... To było... Spadło centralnie koło mojego oka.
O kurde.
Ja pierdolę. Dobra, chodź.
Dobra, możemy iść w lewo. Kurczę. Nie mogę się wspiąć, poczekaj. Po rurce wejdę.
Jakaś notatka. Ej, patrz, jakaś notatka. Czekaj, chodź, przeczytamy ją.
Co, co tu pisze?
Przesuń się.
Połóż.
Dobra. Eksperyment pacjenta zero dziewięć, wzrost sto osiemdziesiąt osiem, wiek trzydzieści pięć. trzydzieści pięć lat miał jakiś gościu. E, nazwisko Kluskin, a imię Eddie. Podobno pacjent odmówił współpracy i chciał uciec. Tyle jest tutaj napisane. Litery są zamazane. Więcej nic nie ma.
O kurde, to może się zmoczyło.
Hmm. Ale Eddie Kluskin jakiś.
Mam w marynarce dwa batoniki też?
No.
Dobra.
Spoko.
Mm, jakie dobre.
Świetnie, chodź teraz.
Mm.
Mm.
Ah. Gdzie to znalazłeś?
Miałem gdzieś tam pochowane w kieszeniach.
Chyba czas tutaj.
Chyba tak.
Cholera. Widziałeś? On tam stoi.
Tak, chyba znowu jakiś mutant. Kurde, mutant.
Zauważył nas! Szybko!
O tak, szybko, gdzie, gdzie, gdzie? Cofamy się.
Nie wiem, chodź tu szybko!
Nie, nie, o!
Fuck, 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 fuck. A!
Żyję, żyję.
A! A!
O, jesteś tu.
Ej, co? Ej, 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 kim jesteś?
Nie ma.
Odejdź! Odejdź!
Ej, też jestem uciekinierem. Czy ty też jesteś uciekinierem?
Ja jestem reporterem.
Spokojnie, spokojnie.
Jesteś normalny?
Ja, o, e, tak, więzili mnie tu. Ja uciekam przed nimi też. Chyba, chyba, że ty nie. Chyba, że w nim pracujesz.
Przy- przyjechałem.
To ja cię teraz tym stokiem uderzę.
Dobra, uspokój się, ziomek. E, słuchaj, jak masz na imię?
Ja mam y, Edward. Pomożesz mi?
Tak, mam na imię Martin. Spokojnie, pomogę ci, ale nie jesteś tacy jak inni?
Nie, ja jestem uciekinierem. Więzili mnie tu, ale...
Widziałeś mojego kolegę? Widziałeś mojego kolegę?
Nie, nie, nie. Widziałem ślady krwi, ale nie widziałem twojego kolegi. Jak wyglądał?
No, podobny do mnie, tylko inny garnitur.
Haha, dobra. To jak będę widział, to yy, ci powiem na pewno.
Dobra, y, znasz e, budowę tego budynku? Jak stąd wyjść?
Yy, coś kojarzę, bo próbowałem wyjść, ale złapali mnie.
Czekaj, a jak się w ogóle tutaj znalazłeś? Od tego zacznijmy.
No, rzecz w tym, że byłem na spacerze z żoną w lesie, niedaleko chyba tego budynku, bo widziałem ten budynek i nagle coś harczało, baliśmy się o nie?
Mm.
I nagle straciłem przytomność i się pojawiłem tutaj.
Podobnie do mnie. Czekaj, jak ja też tutaj byłem z moim kolegą, to było podobnie, nie? Kurde, też straciłem przytomność.
Mhm.
Tak, chodź. Tam jest chyba wyjście.
Niedobrze.
Mój kolega to jest mocny gość, on sobie poradzi. Wolę tam nie schodzić, bo tam jest ten grubas.
No. Mam nadzieję. O kurde.
Czekaj.
Jakiś chyba psychol. O kurde, chyba mnie widział.
Ej, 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 ej!
Idzie do mnie. Aaaa! Aaaa! Tutaj! A, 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 uciekamy!
Zostaw go! Oła!
Halicki tu jest! A! Gdzie? Nas daleko, nie ten psychol?
Nie, chyba nie.
O. Nie wychodź lepiej.
Nie ma go. Dobra, chodź na dół.
Chodźmy szybko. Uciekajmy lepiej. To nie wygląda na dobre miejsce.
Wiem.
Bardzo źle wygląda.
Chodź.
Niesamowite.